Mieszkanie czterdzieści pięć metrów kwadratowych. Zobaczcie, jak wszystko ładnie jest zaprojektowane. Tutaj u nas znajduje się pokój dla dzieci. Master bedroom, czyli sypialnia dla rodziców. Tutaj również mamy szafę. Łazienka. Bardzo przestrzenna kuchnia. Strefa, gdzie możecie zjeść obiadek z całą rodziną. Tutaj u nas zaprojektowany bar. Strefa odpoczynku i ogromny balkon. Przypominam, że ten projekt będzie się znajdować na pierwszej linii brzegowej. Meble